Witajcie, z tej strony Radek z oristyl kropka p l. Chciałbym zaprezentować Wam dzisiaj e, nagrody z programu powitalnego do katalogu trzynastego oraz czternastego. Jest to bardzo atrakcyjny program. Poza standardowymi nagrodami z pierwszego, drugiego i trzeciego kroku mamy również nagrody gwarantowane w postaci czekolady Lindt oraz w postaci e, ekskluzywnego porcelanowego talerzyka do tej czekolady. Także jest o co, jest o co walczyć. Jeżeli nie macie jeszcze założonego konta w Oriflame, bardzo zachęcam. Nagrodę gwarantowane otrzyma każda osoba, która złoży jakiekolwiek zamówienie. Nawet jeśli to będzie zamówienie na jeden punkt, czyli za, jeżeli zamówicie jakieś mydełko za dwa złote, również otrzymacie do zamówienia gratis czekoladę i talerzyk. Ja za chwilę pokażę Wam na pełnym ekranie i omówię wszystkie nagrody, tak żebyście to widzieli w pełnej rozdzielczości. Także zapraszam i zachęcam do założenia konta w Oriflame. Ok, zacznijmy może od nagrody gwarantowanej. Tak jak już wspomniałem wcześniej, nagrodą gwarantowaną jest czekolada Lindt oraz taki ekskluzywny porcelanowy talerzyk. I tę nagrodę gwarantowaną otrzyma każda osoba, która dołączy do Oriflame w katalogu trzynastym lub czternastym i złoży jakiekolwiek punktowane zamówienie. Może to być zamówienie nawet na jeden punkt, czyli możemy wydać na produkty trzy złote, tak? Mam, będziemy mieli ten jeden punkt i otrzymamy czekoladę oraz porcelanowy talerzyk. W pierwszym kroku programu powitalnego nagrodą jest portfel, portfel z kolekcji Allure. Tak jak widzicie na zdjęciu, jest on z zewnątrz szary, w środku ma taki ciekawy odcień różu. Wartość tej nagrody to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i aby zakwalifikować się do pierwszego kroku programu powitalnego, należy zrobić swoje pierwsze zamówienie na kwotę minimum pięćdziesiąt punktów. To jest kwota około dwieście złotych. Pamiętajcie o tym, że nagrodę odbieramy zawsze z opóźnieniem jednego katalogu, czyli kod na nagrodę z pierwszego kroku programu powitalnego wpisujemy w swoim drugim zamówieniu, tak, w zamówieniu z kolejnego katalogu. Nagrodą w drugim kroku programu powitalnego jest kopertówka również z serii Allure. Wartość tej nagrody to sto czterdzieści dziewięć złotych. I tak jak widzicie, cechą charakterystyczną tej kopertówki jest elegancka podszewka kwiecista w środku. Może być ona noszona w ręku, jak i również na ramieniu. I tutaj w drugim kroku zasady zdobycia tej nagrody są podobne jak w pierwszym kroku, czyli musimy zrobić również zamówienie na minimum pięćdziesiąt punktów i tę nagrodę odbieramy w następnym katalogu.
Nagrodą główną w programie powitalnym, czyli w trzecim kroku tego programu, jest wyjątkowna, wyjątkowa torebka z serii Allure, inspirowana stylem sławnych projektantów. Wartość tej nagrody to sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tak jak widzicie tutaj w opisie, jest ona wygodna, pojemna, posiada dwie przegródki i kieszeń zapinaną na suwak, regulowany, odpinany pasek. Myślę, że jest to nagroda bardzo atrakcyjna, podobnie jak wszystkie nagrody z programu powitalnego są bardzo atrakcyjne, pochodzą z tej samej serii, więc znakomicie będą do siebie pasować i wzajemnie się uzupełniać. Słuchajcie, nagrody w programie powitalnym to nie wszystko. Jest również konkurs. Podaruj sobie chwilę przyjemności. W konkursie trzeba odpowiedzieć na pytanie, co łączy kosmetyki Oriflame i czekoladę. Jest wiele atrakcyjnych nagród do wygrania. Nagrodą gwarantowaną w konkursie jest bestsellerowy krem uniwersalny Tender Care z olejkiem. Poza tym dziesięć luksusowych pobytów w spa dla dwóch osób o wartości dwóch tysięcy złotych i dwadzieścia zakupów w salonach firmowych Lindt, tak? Czyli możemy za-, możemy otrzymać gratis tyle czekolady, ile tylko zdołamy umieścić w koszyku. Aby wziąć udział w tym konkursie, należy zarejestrować się na stronie w w w kropka oriflame kropka p l łamane przez chwila przyjemności. Myślę, że warto, tym bardziej, że każdy, kto w tym konkursie się zarejestruje, otrzymuje nagrodę gwarantowaną. Jeśli to nagranie ogląda osoba, która nie ma jeszcze założonego konta w Oriflame, zachęcam do rejestracji na mojej stronie internetowej. Ja z każdą osobą się skontaktuję, udzielę wszelkich informacji, wyślę katalog. Zachęcam również do złożenia tego pierwszego zamówienia, wzięcia udziału w programie powitalnym oraz do zarejestrowania się w konkursie. Nagrody są bardzo atrakcyjne, więc myślę, że warto skorzystać. Na ten moment dziękuję za uwagę i do usłyszenia wkrótce.